Kadr na napisy to zdechły ryby takie. Tam u góry będzie napisane film Wojciecha Stankiewicza z udziałem prawdziwych ryb. Pytanie, czy Mateusz wstał o czasie? I co, wstałeś?
Co?
I co, wstałeś?
O, tu nie dojdzie żaden rower.
Nie.
Co tam tak dużo, czy kurwa wy to macie tak mało?
Czego?
Masz te dwie torebki i wszystko.
No. I tyle.
No ale ja mam mniej
No.
No to przecież tak naprawdę zmieściłbyś się w ten mój plecaczek, bo jedną byś
więcej, to zobacz. Zobacz.
Tak. Ja bym się w jedną zmieścił.
odstawił.
Ale żeby było równo.
Ty, no ale zobacz, ja mam całą tą torbę i mam jeszcze ten trójkąt, chociaż w ten trójkąt to się ciężko coś wkłada, więc tam.
Także ci się śmiali kiedyś, a ty... Bo wy coraz mniej zabieracie, a ja coraz więcej.
To jest przerąbane. Ja bym kolanami cały czas napykał stoi. To mi przeszkadza.
Wy zabieracie coraz mniej, a ja coraz więcej.
Kurwa, jak...
A, pokaż żółwia. Ale tak.
Nowe buciorki, nowy plecaczek, kask inny. Rozwijasz się, Mati, kurde.
No.
A mówisz, że rowerem nie jeździsz.
Ale masz kurz na słuchawce tutaj.
Ma być kurz. O, już tylko dwie kreski baterii.
No, przygotowałeś się. Też lubię takie przygotowania.
O.
Wyłącz tą lampkę, bo na kamerze będzie widać. Czy coś pokamerować, to powiedz.
Dobrze powiem.
I radar gaz. Gaz?
Tak. Zgasło to gówno z tyłu.
Siedzonego Pan Bóg strzeże.
Raz, dwa, trzy, cztery, przepraszam.
Ty, a jakbym ja...
Ja bym to urwał i wyrzucił w krzaki.
Dobra. Nie posłucham się ciebie. Które jest?
Ale burgera, że nie zjadł to.
Mamy do...
Trzeba posmarować, bo każdy suszony już jest. Łańcuszek, gdzie...
Tak się nie smaruje łańcucha.
Kropelka oleju na każde ogniwko. Masz olej.
Widzisz, jak się przejeżdża, a ty głupi przez wodę jechałeś. Chciałem jechać w prawo pod górę, ale zepsuliście cały plan.
Na kamerę mnie tak, żeby kamerą.
Jak robisz zdjęcie.
Mała, na małą jedziemy.
Tak.
Może tutaj nakameruję cię.
Ale praży, nie?
Gorąco, gorąco.
<laughs> Kołe skarpetki.
Zgaz wyświetlacz.
Będziemy... Dwa Garminy, dwie opinie.
Tak, tak. Nie, to wiadomo, że to tak jest tylko poglądowe, ale... 8.
A twój licznik, Mateusz, ile pokazuje? Ten taki naturalny, tak w odczuciu.
No taki średni poziom taki.
Jak czujesz? A czy tam są sklepy? Cały czas. Ale by trzeba było tutaj gdzieś zjechać. I wtedy nie jechalibyśmy taką fajną drogą.
Wiesz, że już nie będzie sklepu. Znowu zgasł wyświetlacz. Mam to na taśmie. Jak Jurek zostaje wyprzedzony przez dziewczynę, która nas nie wyprzedziła. My specjalnie zwolniliśmy, żeby to nagrać. Powiedz, co o tym myślisz, Mateusz.
Też są śmieci.
Ale martwych ryb nie ma. Jurek pewnie teraz taką... Musimy zrobić taki dymek tutaj u niego, że mamy do przejechania jeszcze kupę kilometrów.
No.
<laughs>
Nie wyrobimy się, jedziemy.
Ale co w rodzinie nie zaginie.
Jezu, jak teraz...
Nie ciężko.
A ja mam jeszcze przerzutek wolny.
Słuchaj, ja jestem młodszy, mam większe czucie w mięśniach, więc mi jest bardziej źle niż tobie. Ty nawet nie wiesz, jak ci jest źle. <laughs> Bo
12 pokazuje.
Miałem wyłączone. No to mówiłem, że do 12%, nie?
Kurwa, pokazuje 17. Dobra.
tu będzie musiał być podkład muzyczny. 58 mieliśmy chociaż?
Nie wiem, nie patrzałem. Tu jest główna do Istebnej, tutaj jest stacja, ja tam wyznaczyłem ją. Tutaj po prostu zjeżdżamy, żeby znowu podjeżdżać.
Zrób mi zdjęcie.
Helikopter tam, ty, tam się coś jara chyba.
Teraz nie jestem pewien, ale tam przy tej antenie na prosto byłem. Tam była trasa zawodów. Tam pod tym się podjeżdżało. I tam się zjeżdżało tymi...
To nie spaliłeś, chyba.
Czy ty masz małe frajerki?
Ale zmieniły kolor.
Mam nadzieję, że to się nagrywa.
Kim jesteś? Jestem zwycięzcą. Kim jesteś? Jestem zwycięzcą. <laughs> Prosto do wodopoju.
Ten pies za nami biegł.
Ten pojebany?
Na niego zacząłem szczekać, to przyspieszył. Chciałem go... Uwaga, auto. Ej, ty tam z reklamówką na kierownicy!
Kurczę, nie wiedziałem, że jest aż tak zimno.
Chcesz kupić perfumy?
Ja tak jadę i tak.
<laughs>
Jeszcze ta ręka powinięta i tego krew mi przestała, to musiałem stanąć, poprawić tą torbę, mówię, nie wierzę. Miał być kawałek do domu.
No jest.
No 4 kilometry, no.
Tu? Ale zobacz, patrz, minut. Nie, nie tu. Nie tu, jeszcze dalej.
4, czyli razy 2.
Nie, no trzeba kawałek jeszcze przejechać.
Czyli jeszcze 4.
Od teraz 4?
Nie, no coś ty. Czekaj, bo to już muszę, to już...
To my
4 km.
idziemy.
Tutaj śpimy.
To było piękne, jakby się dobrze włożył to do tyłu, było bardzo fajny zjazd.
Ale przecież było wiadomo. Było 6 kilometrów, jak sprawdzał i było tak, 2 do żarcia i 4.
Poezja z wolumenem. O, jest. Jest ten.
Co zrobiłaś świniorebasowi? Wiesz?
Apteka będzie w Rajczy.
No to tam dopiero. Tutaj był balsam po paleniu. No co jest balsam po paleniu? Ja potrzebuję filtr i no.
Co, poczekaj, podjedziemy tu do parku, sobie tam usiądziemy i sobie Jak?
Tak?
Ochrona UV została zaaplikowana?
Jo. Potrzebujesz?
Nie, ja tam. Już się zjarałem chyba w tym roku.
No dobra, ja będę tam do
Czas odjazdu 3 minuty.
Jaki czas rozmowy?
Nie wiem jak to ten. 10 minut, 1 sekunda.
I co, nie ucho ci się nie spociło?
No ale już mnie ręka bola. Posuń jeszcze trochę, Bogusiu. Jak ten serial się nazywa?
Bo dzisiaj to kurwa możemy w ogóle nie zdążyć do kwatery.
No, jak się nazywa?
No i... Umrzesz czy co?
Przepraszam, mam ważny telefon. Dzwoni Consuela.
Mam ważny komunikat.
Consuela dzwoni.
Consuela.
To nie to.
No tak, ale to takie już twarde. Tak, tak. Albo ja mam chyba 34. Jeszcze jak po tym szutrze było tam kurwa te 16, 17.
No, są, no.
Mhm.
Oglądałeś to?
No tak.
No. O ten serial mi chodziło.
Bercik.
No, Berci. Paluszki z kurczaka. O, naleśniki na słodko z nutellą i bananem. Biorę.
Ruch jak na zawodach, no. To po kartoflisku takie.
Halo? To mi się chyba nadusiło, zadzwoniło. No.
A i teraz wszystko się wyda.
4-1.
Co?
Opinia 4-1. Żałuję, że w opiniach nie ma możliwości nie dawania w ogóle gwiazdek, bo w tym miejscu nie ma za co.
To powiedziałem do kamery, że będę więcej mówił do kamery na tym wyjeździe. Nic jeszcze nie powiedziałem. To teraz będę mówił, że szczytowy atak ostateczny. Podjedziemy tam, fotka na tym i zjedziemy tutaj z powrotem. No. Co kurwa, nie będzie przejazdu. 60 km, 6 godzin, średnia 10. Obniżamy teraz. Zjedliśmy obrzydliwe kotlety. Kotlety nie takie złe, frytki. 15% według Garmina i 9. A jeszcze nie prowadzimy. Myślisz, że to już jest koniec podjazdu? Tylko to Jurek, stój, stój, stój. Stój, stój, stój. Że obawiam się, że to był mój plan. Zakaz wstępu, o kuźwa. No to chuj. No to innej nie ma. Ta kończy się przy jakiejś, nie wiem, radiostacji czy przy czymś takim.
Coś tam robią, może wycinka albo co. Podjedziemy i poprosimy, żeby nas puścili, no co?
Jedzie kolega. Jedź. Stoicki spokój.
Mateusz to on, ja wiem, co on powie.
Pozycja.
Jedziemy, kurwa, co tam nam.
Chodź, odpocznij sekundkę. Mamy dwie wiadomości, dobrą i złą.
To już jest szczyt.
Jaka może być zła?
Pierwsza dobra jest, że wjechałeś. A druga jest zła, bo drogą, którą mieliśmy jechać, kurwa, jest zamknięta.
Że za wolno? No tam pojedziemy.
A nie ma alternatywy, tam jest jakaś radiostacja, pójdą chyba do radiostacji.
No.
Tak przejedziemy.
Ciekawe, czy chłopaki będą chcieli jechać. Jest napisane zakaz wstępu, teren prywatny.
Było tak szeroko.
Dobra, jedziemy, zobaczymy.
Dobrze, to Jurek, to opowiedz, co decydujesz?
Do kładki jedziemy i tam zobaczymy.
Ja nic.
Peniasz i wracamy.
Ja za większością jestem.
A... <laughs> To... Za mało górek nam było. No.
To chodziło tobie tylko i wyłącznie, żeby zobaczyć tą klinikę.
Znaczy, ja podprowadziłem tędy trasę, bo jak ja wcześniej ją tam prowadziłem, to wydawało mi się, że...
Że będziemy szli pieszo. A my rowerami pojechaliśmy.
Nie, że te poprzednie dni, że będzie za mało tych gór w górach, że nie będzie takich, wiesz, ale wczorajszy dzień nie zawiódł.
To na pewno będzie tak.
Pani chciała od ciebie truskawki zakupić.
Ode mnie?
<laughs> Niestety.
Jutro proszę przyjść.
<laughs>
Jutro będzie otwarte, jutro święto.
O, no i co jeszcze wziąłeś?
Drogo było. Witaminy.
Same witaminy. Ten
Ty idź się myć. Przed nami dużo kilometrów.
O twoje codzienne rytuały. Wszyscy spakowani bez odbioru.
Widzisz, dlaczego on gada?
Co tam mi coś?
Kęty.
Mamy...
I co teraz, skorzystasz z tego papieru?
Standardowo 9 kilometr przerwa.
Skorzystamy tutaj z pomocy.
Jest na awaria.
Ty gimbala używasz?
Nie. Normalnie zostawiam takie trzęsące się ujęcia później w filmie. Dodaję to.
Proszę?
To jest mój styl. Poruszone ujęcia.
Aha.
Jak w D-Day.
Nie, chciałbym... Tak zaplanowałem.
Jedziemy! Gdzie tu? Nakameruję go. Co się boi? Na kamerze jesteś.
Głąba to się boi.
Tylko żeby ci tak...
Słuchaj, jedziemy, bo nie ma czasu.
Jeszcze dużo kilometrów przed nami.
Czekajcie, poprawię. Zaraz wyleci.
Chcesz się zatrzymać? Mateusz jest jak ten znak. Jechaliśmy pod górkę i pojawił się znak, że będzie pod górkę. My stoimy, a Mateusz mówi stańcie.
I tu jest taka, w tej kieszonce jest na początku taka mini kieszonka. I jak wsuwasz coś tego, to stale blokuje o tą mini kieszonkę i nie można nic wsadzić.
Czyli ta kieszonka też jest jak ten znak.
Podoba mi chyba.
Pamiętasz, Mateusz, jak jechaliśmy R10, to ja mówiłem, że prawdziwi rowerzyści nie zatrzymują się, jak pada deszcz. I tam jadą prawdziwi rowerzyści. Hej. A my? Wtedy to miałeś wymówkę, że stanęliśmy coś zjeść, a teraz? Jurek, a ty co powiesz? Mamy jechać powoli i nie wjechać w ten deszcz może? W sumie już jesteśmy w deszczu.
Może.
Czy szybko, żeby jak najkrócej jechać w tym deszczu, w którym jedziemy, bo jechaliśmy szybko.
Szybko to nie mamy siły, żeby takiego i...
To możemy już stanąć i ty założysz przeciwdeszczówę po to, żebyśmy za pół kilometra mogli stanąć i wtedy ja założę przeciwdeszczówę.
Dobra. Co?
Ta szmata ci nic nie da. Oprócz tego...
Zobacz, jest taki prosty test.
Zobacz.
Jak obracasz kamerę w górę, jeżeli spadnie na nią kropla, to znaczy, że padł.
<laughs>
To nie jest kropla, to ci z nosa wypadło.
Nie, widać, że trochę uderza. Zobacz na telefonie, ile jest tego.
Ale telefon nie liczy się w teście, bo to jest...
No i to teraz wiadomo, jak w planie jesteśmy, to spokojne tempo, żeby się nie zapocić.
Nie ma czasu, musimy jechać szybciej.
Chyba piwo.
Do tej pory grzaliśmy ile wlezie, to teraz będziemy zwalniać.
Gdzie?
Nie ma czasu, w lewo. Jestem.
Nie jestem głodny.
Ale zamawiam pół pizzy bez sera dla ciebie.
Ale nie zamawiasz, nie widzę, żebyś zamawiał.
Jeżeli dojdzie do zamówienia. Człowieku, to jest tyle już, to już jest ten, logika połączona ze socjologią. <laughs>
To była najbardziej optymalna trasa. Rozumiesz?
Katastrofa nie ma, pewnie.
No, ja jedną ręką jadę, zobacz. Bo kazałeś mi kamerę trzymać.
To potrafi.
No.
O, i teraz też myślę,
Jakie to jest województwo śląskie? Śląskie. W śląskim ścieżki rowerowe po wąskotorówce, a to była chyba szerokotorówka. Po szerokotorówce wyglądają tak.
Jak tam, Wojtku? Smakuje?
Potęga.
O, to musi być dobre.